Mangostin, nie wiesz?
Nie.
Mangostin to jest dobrze na Bali, dobrze dla antyoksydant, dla kobieta, dużo witamina. W środku
To wczoraj jedliśmy, bo to w środku ma takie ziarenka, takie duże białe, taki czosnek.
czosnek.
No może być.
A to nie to, to jest ten. ten. Takie ten. To inaczej.
A, okej.
To ma mokry czosnek, a to ma sucha czosnek.
No.
Takie ala-ala, to jest mokre.
I co?
<laughs>
I to, co to jest jeszcze raz?
Mangostin.
Man.
Mangostin. Nie mango, ale mangostin.
Mango.
Mangostin.
Jeszcze inne. To salak ma na imię.
Mangostin.
Po angielsku nazywamy snake skin fruits.
A, czyli
Tak.
Bo tak mówią, że smocze, no.
dobrze mówię, że tak.
No.
Marakuja.
Skin smoczy owoc.
A to leci baliski, rambutan. A to marakuja.
Hmm?
Smoczy owoc, mango. O Boże, to jest mango najlepsza.
Aha, no właśnie.
Drogo bardzo kosztuje na Bali. A u was może jeszcze gorzej. <laughs>
To zależy.
No tak. Coś jeszcze bierzemy?
To jest pyszne.
O, u nas na Bali najdroższa jest te.
Mało, teraz smoczy owoc.
To najdroższa.
Jabłko.
Tak.
Aha.
A, no bo nie mało, nie ma.
<laughs> Nie mało.
Nie, ona <laughs>
<laughs> To jest w Fidżi, czyli tanie kosztuje, ale mamy amerykański i australijski jabłka, Boże, kosztuje za kilo pięć dolarów.
Mhm.
Za kilo pięć dolarów.
To dużo, bardzo, bardzo drogo.
Masakra. <laughs>
Tak. Polska akurat dużo jabłek produkuje i mamy dużo odmian.
O, a ja słyszałem,